Siemka, na tym kanale będą realizowane moje dwa nowe projekty. Pierwszy z nich ruszy jeszcze we wrześniu. Zaczynamy go nagrywać 20 września i w trakcie jego nagrywek już będziemy publikowali z niego materiały. Nie powiem wam kiedy dokładnie, bo no chcę sobie dać taki bufor bezpieczeństwa, gdyby coś poszło nie tak i bym musiał wrzucić na przykład dzień później, no to wtedy to będzie pewnie w okolicy 25. Wszyscy, którzy oglądają ten film, wszyscy, którzy zasubują ten kanał, mają po prostu takie info wcześniej. I właśnie to chciałem powiedzieć, subskrybujcie ten kanał. Potrzebuję tutaj mieć też dużo wyświetleń, więc wysyłajcie znajomym. Potrzebuję to dlatego, żeby było zarabianie na kanale, bo jak go nie ma, no to YouTube wtedy nie promuje filmów, a nowe kanały nie mają zarabiania. A dwa wymogi to właśnie subskrypcje i wyświetlenia, więc bardzo was o to proszę. A żeby nie być też takim żebrakiem po prostu tutaj, no to przejdziemy się po domu ekipy i porobimy coś śmiesznego. Żyjesz, Krzysiu?
Żyję, no.
Mam szybkie zadanie dla ciebie. Może być? Czekaj. Prawa czy lewa? Odwróć się, no. Prawa czy lewa? No już możesz otworzyć, otwórz, otwórz.
No lewa.
Gratulacje.
<laughs> A, dziękuję, dziękuję.
Stóweczka dla ciebie. <laughs> Tak na wiesz, dobre rozpoczęcie dnia.
Takie zachodziki ja lubię.
Więc kochani, jeszcze raz przypomnę, subskrybujcie ten kanał, bo będzie się tu działo. Będą tu moje dwa nowe projekty, z czego pierwszy będzie jeszcze we wrześniu.
Muszę się ubrać, czy nie?
Załóż spodnie, no. Spodnie. Tylko spodnie trzeba.
Mam zamknąć oczy?
Nie, nie, chodź, chodź, chodź. Co, montażyści nowi dobrze zmontowali?
Czasami jest coś takiego, że fundament jest chuj, czyli na przykład złe sceny powybrane ten.
No.
Dwa zrobili takie filmy, jednego gościa mógłbym wrzucać jako swój, naprawdę.
No.
No ale wiadomo ten. No podoba mi się.
Trzymaj. Trafiasz, wygrywasz dwie stówy. 3, 4. <laughs> Murcik, jak złapiesz, wygrywasz stówę, łap.
Jezu, tak się wystraszyłam, o nie.
No niestety, nie wygrałem.
Ale fajne, jakie super, squishy.
Ej, proszę Państwa, Murcik mi przed chwilą opowiedziała ciekawą historię. Pójdę się jej zapytać, czy chce opowiedzieć o tym na kamerze. W sumie to jest bardziej news niż historia, bo to się właśnie stało. Ale zanim do tego przejdziemy, to Wam przypomnę, żebyście subskrybowali ten kanał, bo będą tu dwa moje projekty, pierwszy jeszcze w tym miesiącu, więc będzie się tu działo. I uwaga, historia Murcik. Znaczy, jak się będzie chciała opowiedzieć. Murcik, chcesz opowiedzieć, co się stało, czy nie chcesz?
No więc rozbiłam auto. Właśnie tak mówiłam Trąbie, że pierwsza moja kraksa od 4 lat, ale przypomniała mi się potem, że rozbiłam jeszcze twoje auto jakiś rok temu.
Moje?
No, Opla.
A, rzeczywiście.
No.
Ale ty czekaj, to auto jest tutaj? Idę zobaczyć.
No, nie wygląda zbyt ciekawie, ale nie stało się nic poważnego.
<laughs> No.
No był krzak, który okazał się płotem.
O kurwa! O Jezu.
Trochę średnio to wygląda, a ja wyglądała gorzej, bo trochę to tak średnio.
Zawołaj Krzysia szybko, może to jakoś tu wiesz.
<laughs> No.
Oj, trawa. To był jednak trochę krzak.
No był krzak, mówię.
<laughs> Uwaga, mini Mike, to będzie piękne.
Ja byłam pewna, że to krzak. Chcecie zareagować na mój custom auta?
No.
Customowałam.
Ciebie też to Michael czeka.
Nie, to tak delikatnie.
Delikatnie.
No moje było mocniejsze.
Delikatnie. Wiesz jak ona ten, a ten, a gdzie ty to walnęłaś?
Wiesz, podjechałam na ten krawężnik i patrzę, krzak wielki. Mówię, dobra, zbliżę się do tego krzaka, no i to był płot jednak.
Ja tu drzewo kiedyś ściąłem.
<laughs>
Mustangiem, ale tak tylko z...
Ja, ale już rozwaliłeś Mustanga?
Nie, właśnie nie, tylko...
On Mustangiem walnął mi w samochód.
Nie, kołem, nie Mustangiem, tylko kołem.
Ja. A co z twoim prawkiem, gościu?
17 mam egzamin teoretyczny.
O, już?
No.
No to kurczę.
Zapisany jestem.
Ja, okej.
Ja się nie boję, ale teorii się bardziej boję, bo się nie lubię uczyć, cholerstwo. Ej, gościu, kiedy lecimy skakać z bungee?
<laughs>
Się ciebie pytam.
No, jak najszybciej. Michael, jeszcze jedna sprawa, jedna sprawa.
No właśnie, jak najszybciej. Jak najszybciej.
Powiedz liczbę od 1 do 10.
7.
No to gratulacje. Wygrałeś 7 pięćdziesiątek. Weź sobie 7 pięćdziesiątek.
Wow! A mogę powiedzieć 10, miałbym 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dziękuję bardzo.
Dobra, no gratulacje.
Interesy są to ci za przyjemność, panie Karolu. Ale ma pan kamerę.
Gratulacje.
Ej, ty, chodź krokiet, bo ja ci parówkę obiecałem. Ja cię lubię ostatnio.
Pierwszy zderzak. Gratulacje, Marta.
Dziękuję.
Gratulacje. Pierwszy boli najbardziej. Każdy kolejny to już jest, już wiesz, już nie przejmujesz się w ogóle.
Ale to nie pierwszy, przejmowałam się Oplem. <laughs>
<laughs> Aha, okej, no tak, rzeczywiście.
A no, ale Opla to pięknie wtedy, pamiętam.